Witam, witam. Trzecia część live transmisji Jarmark Bożonarodzeniowy we Wrocławiu. Przewiduję 4 części. Witam pierwszych widzów. Lecimy dalej. To jest Pierzeja Północna. Sprawdzamy. Jeszcze kawałek Pierzei Północnej, mniej więcej taka 1/3. O, pierożki. O. Jest niezły wybór pierogów. Czat na żywo działa. O, jakie fajne tutaj są te pierogi. Naprawdę. A tutaj jest ciekawy taki piec na pizzę czy podpłomyki? Na podpłomyki. Co tu jest? Podpłomyk tradycyjny tego 20, współczesny też 20. Dobrze. Podpłomyki po 20. A tutaj, o, to wygląda tak, jakby ktoś coś pędził. A to jest ciekawy piec. Wędzarnia. Kiełbaska. Proszę bardzo. 19. I to jest kiełbaska około 20 deko. Pieczywo, ketchup i musztarda gratis. To powiem wam, że no to tak nawet. Chleb żytni 16 zł kilo. Chleb żytni, różne żytnie. Ale są też wędlinki. Palcówka mistrza 47, słonina 40. To tak widzę, taka cena tych słonin. Szynka wędzona 55, palcówka. Kabanosy to jest jakieś opakowanie, więc nie wiadomo, ile kosztuje. Schab pieczony 65.
Białowca?
Boczek 49. Przepraszam, przepraszam, ten boczek zbliżę.
Na tą chłopską bym miał chęć jedną. No.
Aż mi tak głos zadrżał.
A jest możliwość kartą?
Tylko że cena taka dosyć tego. Kaszanka za 30. Pasztet 22,50. Smalec opakowanie 10 zł, 9,50. Dobra. I czapeczki. 59. To taka sama cena tych czapeczek. I kapcie. Dobrze, dobrze. I szaliki, ale kolorowe. 60 zł. No to tak trochę. Szaliki 60 zł. Te małe rękawiczki
W jakiej cenie te rękawiczki? 25.
25, 30 i 40. Taki przedział cenowy na te rękawiczki. Tam jeszcze zaraz pokażę na lewo. Za 5 minut wracam. A ja szybciej, ja już wróciłem szybciej.
Pani była, ale przed chwilą wyszła.
Aha, pani była, dobrze. O. Lepszy prąd jest w tym roku, bo mniejsze wibracje są, bardzo rzadko zakłócenia są. Chyba lepsza częstotliwość. Dobrze. 22 zł kubeczki. Magnes Krasnal 15. Transmisja jest na żywo i czat na żywo działa. Można się udzielać, bo ja odpowiadam. W razie czego coś się kogoś jeszcze zapytam, jak będzie takie życzenie. Majonez z mango z kaparami.
Kierunki nam się pojebały.
No to jest ciekawie.
Zapraszamy do degustacji.
<laughs> A można troszeczkę zdegustować?
Co by pan chciał zdegustować?
Ten właśnie z mango z kaparami, bo w życiu bym nie próbował. O, dzięki. Uwaga, próbujemy. Rewelacja, rewelacja. Nie, na razie dzięki, bo jestem, powiedzmy, działam, nie? Ostro, ale już wiem, gdzie namierzyć. A wyborów jest chyba z 15 rodzajów.
Tak, jak nie więcej.
Więcej.
Zapraszamy.
No to wtedy się człowiek świątecznie poczuje. Dzięki. No, to bardzo dobry ten majonez. Naprawdę jestem pod wrażeniem. Oto takie trochę ciuchy małe, nie?
Tutaj jest restauracja Żak. Coś jakby mi to mówiło. Zaraz się tam jeszcze przybliżę. Co tu jest ciekawego? Czekaj.
Gruzińskie batoniki?
Proszę, co to jest?
Gruzińskie batoniki są.
Aha, to jest słodkie rzeczy?
Czurczele. Słodkie, tak, orzechy w soku.
Słodkie. Aha. Dobra, na razie. A wyglądały jak prawie jakieś kiełbaski te batoniki. O, torebki. Ale fajne, fajne, takie ładne torebki. Dobrze. A tu są fani. O, jakieś plakaty. Dobrze. Te transmisje nie znikają, one będą dostępne. Potem nawet będzie chyba jutro dostępny ten czat na żywo, który był. Aha, zaraz. Kto to napisał? Kotwica. Pozdrowienia dla naszej Gosi, która jest na frytkach na Solnym. Aha. I dla pana również. No bardzo dziękuję. Pani Ania. Bardzo dziękuję, pani Aniu. Tutaj jest pewna restauracja. Nie wymieniam nazwy. O. Już ci państwo poszli. No fajnie to było. Tu. O. Przybliżymy. No to już typowo świątecznie. Dobrze. I kurtosz kołacz. Ile? Gdzieś tu cenka jest. 18-20 zł. Taki przedział. O. O, tutaj jest, damy ultra. Wrocławski piernik. I przerzutka obiektywu.
Serduszkiem. Dobra. Karta? Kartą będzie, no.
I wałeczki, o.
A nie, ja kupuję. Domków.
No i teraz już przejście na Pierzeję Zachodnią. Pierwszy raz tutaj są stoiska od momentu zaistnienia Jarmarku Bożonarodzeniowego we Wrocławiu. Nigdy tu nie było stoisk. Tu się pojawiły takie punkty, gdzie można sobie fajne zdjęcia zrobić wesołych świąt. Gratisowe punkty, także bardzo fajnie. Bardzo ładne tło, bardzo ładne tło. Powiem wam, że te grzańce to teraz się wcale nie wzruszam zimnem. Oj, jakieś piękne golonki. No, szkoda, że tego zapachu nie czujecie. No po prostu poezja, poezja. No poezja. Tak, tak to pachnie pięknie. Tu nie ma lipy. A jakie ceny? Szaszłyk 15 zł 10 deko. Steki 15, no takie rzeczy. Ogólnie 15 zł 10 deko. Karczek, kiełbasa 12, kaszanka 10. A tu jaka kolejka? Co tu się dzieje? O co tu chodzi? Może wiecie, o co tu chodzi z tą kolejką? Czy tu grzańca dają, czy co właściwie dają? Za darmo? Czekolada na gorąco?
Dobra, czyli wszystkie bucika to będzie 70 zł.
Nie, dzięki, bo nie. O, dobra. O, no i to musi coś tu mieć naprawdę powodzenie.
Teraz dam na siebie, przerzutkę zrobię. Przerzutka. Przerzutka. Słuchajcie, więc to jest trzecia część, a będzie jeszcze czwarta. Także bądźcie cierpliwi, jeżeli nie będziecie mieli tyle czasu, to zobaczycie później, ale najlepiej na żywo i komentować w czacie na żywo. Dobra, lecę dalej. Tu przerzutka do przodu. Gofry, gofry bąbelkowe, tradycyjne. Gofry najprostszy 10, 15, a z bitą śmietaną 23, a już taki full wypas 27, 28. To wtedy z owocami, polewą, posypką i w ogóle Nutella i tak dalej. Dobrze, a co tu nie ma chętnych na ten? Tutaj przejazd 12 zł, a jedna osoba, a cztery osoby 40. Oto ja muszę tutaj się z kimś załapać, żeby mieć promocję. Tu zrobili taki kufel, do którego można wchodzić. Ciekawie to jest zrobione. O, i każdy się produkuje i słusznie. Bardzo dobry pomysł. No bardzo fajny pomysł. To naprawdę jest. To kufel z cytrynką jeszcze. O, i tu się elegancko wchodzi. Także chętni są. Co chwilę jest podmianka. O, ale ktoś jest za niski, to musi być wzięty. O.
Dobra, proszę cię odsunąć. Dziękuję bardzo. I uwaga, ruszamy.
Dobrze. Tu żebym nie przegapił tych różnych stoisk. Lecimy do przodu. Tam jest fryciarnia. Fryciarnia. Frytki belgijskie, małe 16, duże 18. Batata z batata 18. O. No, te frytki to wyglądają konkretnie. To prawda. Jak tutaj przejść te stoiska? Już wiem. Dobrze. O. No. Przyjemne, przyjemne, bardzo przyjemne maskotki. Koszulki. Tu. I miody. Nie no, miód grzyczany, wielokwiatowy, rzepakowy, lipowy. A ja muszę wziąć cukierka, landrynkę taką, mlecznego, żebym głosu nie stracił. Zaraz, kto to napisał? Jacek Miłek. Do której godziny jest jarmark Bożonarodzeniowy Wrocław 1? Jak do 9 albo 10 wieczór, chyba do 22.
Jakby się ktoś zgubił, Adam, Olek, to widzimy się przy choince.
Chyba do 20, chyba do 22 jest czynny. O, ciekawe ile to ten bądź. Też 40 czy inna cena? 40. Ser kozi 75. No to trochę ser kozi. Lecimy dalej. Także tu kiedyś w ogóle nie było stoisk. Do tej pory. Ciągle. Także to jest... Dlatego jest 212 wszystkich stoisk, jak w opisie dam, stoisk. Wliczając w to gigantyczne konstrukcje.
Bardzo fajne wykonanie. Dobra. Normalnie zawsze, no tu jest do Sylwestra będzie. Imprezy sylwestrowej nie ma, no to nic nie będzie, ale także się dosyć często do tej pory występowali artyści uliczni i oni nadrabiali ten temat braku występów artystycznych. Teraz właściwie w ogóle nie będą mieli miejsca. Tam minimalny kawałek koło Jasia i Małgosi będą mieli, minimalny. Ale nie wiem, czy to nie za mało jak dla nich. Co tu jest? Aha, krasnale. Dobra. A, żebym się nie zaplątał z pieskiem. I żelki. Jeśli ktoś lubi dużo kolorów, to ma.
Na razie. A ja sobie kupuję ze swojej.
Orzechy prażone. Choinka jest, niby ma być 2 grudnia, ale powiem wam, że delikatnie podchodźcie do tematu, kiedy coś ma być, bo uroczyste otwarcie też miało być o jakiejś godzinie, a było wcześniej. W ubiegłym roku rozświetlenie choinki to było chyba cały dzień wcześniej, czy pół dnia wcześniej niż zapowiadane, więc no, pardon, więc lekko do tego podchodźcie, do tych różnych zapowiedzi. Miód 40. A co to za miód jest 40? To nie za bardzo widać. Fajny miód, ale trzeba by okularki zakładać, żeby wiedzieć jaki. Wino malinowe. Wino malinowe. Kubek 12, butelka 49. O.
O! W balonie, Mikołaj w balonie. Ciekawe, jakie ma prezenty w worku. No bardzo dużo stoisk jest na tej pierzei zachodniej. A tu jest super zimowy nastrój, nie? No nie, ja przybliżam.
Teraz będzie bez czajnika lepiej.
<laughs> No, o, tu jakieś gorzelnie długie. Agres czerwony. Fajne. Dobra. Tutaj kawki. No, tu trzeba kiedyś skoczyć i sobie zdjęcie zrobić. No dobra, to teraz już chyba idę do choinki. Uwaga. Właściwie skoro nie ma tego miejskiego świątecznego oświetlenia, to fajnie by było, żeby choinka była wcześniej rozświetlona, byłoby przyjemniej. Będę szedł tu prawą stroną. Teraz pójdę do tego tyrolskiego domku.
O, tu jeszcze też jest jakiś taki. Coś w tym stylu na jarmarku świętojańskim było. Tylko oczywiście nie zimowe plenery. O, sanki, fajne sanki. <laughs> Super. O. I tu będzie piernik wrocławski.
Tutaj przyszli zobaczyć, bo pierwszy to się otworzyło, a myśmy wczoraj i dzisiaj robili w Kolejkowie. Znaczy, wiesz, my jesteśmy wynajętą ekipą. Pracowaliśmy z modelarzami z Kolejkowa po prostu.
Dobra. Także już transmisję na żywo robię od 2012 roku. Chyba 2-3 jarmarki na żywo odpuściłem. No jeden to sam z powodu tych różnych spraw w ogóle nie był robiony. Szaszłyk. Robię też czasami montowane filmy po montażu, ale głównie wzruszam się transmisjami na żywo, żebyście widzieli ten pełen nastrój jarmarku bożonarodzeniowego we Wrocławiu. Kiełbaski. Pierogi 7 sztuk, 20 zł. I churros, drugi punkt churros. Tamtą stronę, o, do churros to jest kolejka, przebiłem się przez kolejkę. Tamtą stronę pokażę w czwartym odcinku. Ujęciu.
Nie?
Dobrze, powróciło łącze,
Na pewno Dorian wyciągnie nas na jarmark w Manchesterze dla mamy i...
więc teraz jest, kończę trzecią część live transmisji.
Ale to identiko. W Manchesterze jest identiko.
Witam. I za jakieś pół godziny będzie ciąg dalszy transmisji na żywo z jarmarku bożonarodzeniowego we Wrocławiu. Będzie informacja, subskrybuj kanał, będziesz natychmiast powiadomiony.
Gdzie?
Za 10 sekund kończę live transmisję. Trzeci odcinek, a nie zupełnie, będzie czwarta, ostatnia część za około pół godziny.
Albo na domek.